Drop it. Yeah.
Wojna dobiegła końca. Lada dzień ojciec wróci do domu. Wilhelm. A, matko, wszystko w porządku? Z dnia na dzień czuję się coraz słabiej. Matko. M- matko, ej! Matko! Cholera jasna, szajse! Lara! O, jasna cholera! Nie rusza się Wilhelm. Zasłabła. Jasna cholera.
И пока эта муха будет гладить свои лапки, я буду говорить, что у меня все в порядке. В среднем человек в день может врать до двухсот тысяч раз. Я солгу сейчас, а потом ты уйдешь, а я останусь, станет странное сердце бестолковое усталостью.
I, i co z naszą matką?
Я буду бояться остаться один на один с этой комнатой цветных перемен,
Wilhelm? Ona nie żyje.
тобою связанных на мне пелерин.
Zostaliśmy sami z ojcem.
Целуй меня, целуй меня, целуй меня, пока лучи не целятся в нас, пока еще что-то чувствуем, пока мы еще здесь.
Ale matka nie była na nic przecież chora. To był zawał. Co? Tak, to był zawał.
Целуй меня, я ненавижу, когда ты так нужен, пока ведь все намного может быть хуже.
Znam się doskonale na chorobach. Ja wiem, to na pewno było to.
Ты вздыхаешь, у нас есть
Może już wcześniej przeżyła dwa inne.
час, один час, Твои руки теплы, значит, выстрел будет
Nie wiem, jak my sobie teraz poradzimy.
на воде
Będziemy musieli dać radę jakoś z ojcem.
Они летят стремительно вниз.
Jak nie skończę studiów.
Я буду молчать, никогда нигде об этом. Я не буду бояться остаться один на один.
Jasna cholera. Przestań, Wilhelm, nie możesz ryczeć. Płacz to oznaka słabości. To jest oznaka słabości.
Связанных на мне пелерин. Целуй меня, пока лучи не целятся в нас, пока еще мы что-то чувствуем, пока мы еще
Wilhelm? Słyszałam o tym, co się stało z waszą matką. Na każdego przychodzi czas.
Потом ведь все намного может быть хуже.
Ty w ogóle nie jesteś wzruszony jej śmiercią. Wilhelm, ludzie przychodzą i odchodzą. Nie ma co się do nich przyzwyczajać. Nawet jeśli była to ci bliska bardzo osoba. <laughs> Cóż.
Целуй меня, я ненавижу,
A teraz poznaj twoją nową matkę. Sabrina jestem. Poznałem ją na froncie. Niezła z niej babeczka.
Ты мой предел, мой тобой оружие.
Obrzydlistwo. Musisz się do tego przyzwyczaić, Wilhelm. Kiedy ty będziesz generałem, prawie każdą noc będziesz spędzał z inną dziewczyną. I jeszcze jedno, młody. Nie myśl, że będę ci rozpieszczać, tak jak twoja była matka. O, nie ma mowy. Dziwka. Że co, słucham? I jak ty niby chcesz jeszcze jego utrzymać? Ja przynajmniej chociaż zarabiam. Nie siedzę cały dzień na kanapie i nie popijam jakiegoś piwa, tak jak ty. Wyrażaj się do ojca, młoda damo. A Maksymilian jest wspaniały, nie jest takim darmozjadem jak ty. W takim razie idź sobie zarób na tego swojego chłoptasia i jego durnego bachora. Wynoś się stąd. Z wielką chęcią. Co się jej stało? Wilhelm, te kobiety. Ach.
Z tym swoim chłoptasiem zrobili sobie bachora. Rozumiesz to? Ja nie będę utrzymywał tego darmozjada w moim domu. Spytaj się lepiej swojej siostry, gdzie będzie teraz mieszkać. Pod mostem? Czy tego swojego Maksymiliana? Ależ spokojnie, kochanie, bo ci jeszcze ciśnienie skoczy. Masz rację, Pysiu, powinienem się uspokoić. Lara, ojciec jest potworem. Ja jestem pełnoletnia, mogę sama o siebie zadbać, ale on cholerny darmozjad. Uspokój się, Lara. On tego nie rozumie. Gdzie zamierzasz teraz mieszkać? Nie mam pojęcia, najwyżej pójdę do niego, ale mam nadzieję, że ojciec szybko zdechnie. Życzę mu tego. I tej pieprzonej dziwce też. I jak nazwiesz swojego nowego dzieciaka? Cóż, jeśli to będzie dziewczynka, to chciałbym Rosalia. A jeśli chłopak, to Bruno. No, okej. To ja już może pójdę. Moje życie jest pokręcone.
The apocalypse.